Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Chwalcie Pana, bo Jego łaska trwa na wieki. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Chwalcie Pana, bo Jego łaska trwa na wieki.
Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami i Jego pastwiska. Chwalcie Pana, bo Jego łaska trwa na wieki. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwalcie Pana, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana, bo Jego łaska trwa na wieki. Dziś jest wspomnienie świętej Teresy Benedykty od Krzyża, współpatronki Europy. Niestety nie mam formularza, ponieważ jest niedawno ogłoszona świętą. Także dzisiejsza liturgia będzie z dnia, z soboty drugiego tygodnia. Boże, co nie masz początku, Boże przez Boga zrodzony, Boże, co od nich pochodzisz, przyjdź i już z nami pozostań. Ty, któryś naszym pragnieniem, bądź dla nas pełnią miłości, szczęściem, bogactwem, weselem, źródłem pokoju i mocy. Ojcze, co władasz wszechświatem, Synem zrodzonym z dziewicy, rządź nami zawsze i wszędzie, Ducha Świętego potęgą.
W Trójcy jedyny i dobry, oto jest dzieło Twe, Boże. Najpierw stworzyłeś człowieka, potem przez krew go zbawiłeś. Ludzi przez jedność stworzonych Chrystus odkupił miłością, wtedy gdy cierpiał, ukochał tych, których teraz wybiera. Ojcze i Synu i Duchu, Boże, niech Tobie na wieki będzie pokorna podzięka, cześć, królowanie i chwała. Amen. Bóg sam dokonał wielkich cudów, na wieki trwa Jego łaska. Opowiadanie czynów dokonanych przez Pana jest wysławianiem Boga. Chwalcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga nad bogami, bo Jego łaska na wieki. On sam cudów wielkich dokonał, bo Jego łaska na wieki. On w swej mądrości uczynił niebiosa, bo Jego łaska na wieki. On rozpostarł ziemię nad wodami, bo Jego łaska na wieki. On uczynił światła ogromne, bo Jego łaska na wieki. Słońce by dniem władało, bo Jego łaska na wieki. Księżyc i gwiazdy by władały nocą, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg sam dokonał wielkich cudów, na wieki trwa Jego łaska.
Bóg wywiódł Izraela spośród Egipcjan ręką potężną, wyciągniętym ramieniem. On Egipcjanom pobił pierworodnych, bo Jego łaska na wieki, i wywiódł spośród nich Izraela, bo Jego łaska na wieki, ręką potężną, wyciągniętym ramieniem, bo Jego łaska na wieki, rozdzielił Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki, i środkiem morza przeprowadził Izraela, bo Jego łaska na wieki. Faraona z wojskiem strącił w Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg wywiódł Izraela spośród Egipcjan ręką potężną, wyciągniętym ramieniem. Chwalcie Boga niebiosa, On nas uwolnił od naszych grzechów i prowadził swój lud przez pustynię, bo Jego łaska na wieki. On pobił wielkich królów, bo Jego łaska na wieki. On uśmiercił królów potężnych, bo Jego łaska na wieki. Sichona króla Amorytów, bo Jego łaska na wieki. I Oga króla Baszanu, bo Jego łaska na wieki. A ziemię ich dał na własność, bo Jego łaska na wieki.
Na własność swemu słudze Izraelowi, bo Jego łaska na wieki. Pamiętał o nas w naszym poniżeniu, bo Jego łaska na wieki i uwolnił nas od wrogów, bo Jego łaska na wieki. On pokarm daje każdemu ciału, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga niebiosa, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Boga niebiosa, On nas uwolnił od naszych grzechów. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Z księgi proroka Ozeasza. To mówi Pan: w swym nieszczęściu będą za mną tęsknić. Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił i On też uleczy. On to nas pobił, On ranę zawiąże.
Po dwóch dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Dołóżmy starań, aby poznać Pana. Jego przyjście jest pewne jak świt poranka. Jak wczesny deszcz przychodzi On do nas i jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie, co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur na świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem ich przez proroków, słowami ust mych zabijałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Ale już w Adam złamali przymierze i niewiernymi się tam okazali. Gilead to miasto przestępców, pełne jest krwawych śladów. Kapłani podobni do zgrai zbójeckiej mordują oni na drodze do Sychem, popełniają czyny haniebne. Widziałem w Betel rzeczy straszliwe, bo tam Efraim uprawia nierząd, Izrael tam się plami. Dla ciebie, Judo, również rozpocznie się żniwo, gdy los narodu odmienię. Gdy Izraela uleczę, jawną się stanie wina Efraima, a razem z nią występki Samarii, bo oni kłamliwie działają. Złodziej wchodzi do wnętrza, a na zewnątrz plądruje zgraja rabusiów. Zupełnie tego nie biorą do serca, że ja pamiętam wszystkie ich występki. Osaczają ich własne uczynki, obecne przed moim obliczem. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Miłość wasza podobna do chmur na świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń.
Z traktatu świętego Ireneusza, biskupa przeciw herezjom. Bóg nie żądał od Izraelitów ofiar i całopaleń, ale dla ich własnego dobra domagał się posłuszeństwa i prawości. Objawiając im swoją wolę, mówił przez proroka Ozeasza: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Ale i nasz Pan podobnie ich napominał, mówiąc: gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. W tych słowach zaświadczył o prawdomówności proroków, Izraelitów natomiast zganił z powodu ich zawinionej niewiedzy. Swym uczniom polecił składać Bogu w ofierze pierwociny z Jego stworzeń. Nie jakoby tego rzeczywiście potrzebował, ale by oni sami nie okazali się niewdzięczni i pozbawieni duchowego owocu. Wziął przeto chleb należący do rzeczy stworzonych i dzięki składał, mówiąc: to jest ciało moje. W podobny sposób wziął kielich z winem stworzonym jak i my sami. Stwierdził, że jest ono Jego własną krwią i ustanowił nową ofiarę nowego przymierza. Kościół, otrzymawszy od apostołów tę ofiarę, na całym świecie składa ją Bogu, który daje nam pożywienie jako zadatek darów nowego przymierza. Przymierze to zapowiedział Malachiasz, jeden z dwunastu proroków, w słowach: nie mam w was upodobania, mówi Pan Wszechmogący, i nie przyjmę z waszych rąk ofiary, albowiem od wschodu słońca aż do zachodu moje imię Rzeczone, czczone będzie między narodami, a na każdym miejscu dar kadzielny składany będzie memu imieniu i ofiara czysta. Albowiem wielkie jest moje imię między narodami, mówi Pan Wszechmogący. Tymi słowami wskazał wyraźnie, iż dawny lud przymierza przestanie składać ofiary Bogu, że natomiast na każdym miejscu będzie dla nich składana ofiara czysta, imię zaś Jego będzie czczone pośród narodów. Jakież bowiem jest inne imię sławione między narodami, jeśli nie imię Pana naszego, przez którego wywyższony jest Ojciec i wywyższony jest człowiek. A ponieważ jest to imię Jego własnego Syna, który przezeń stał się człowiekiem, dlatego nazywa je swoim własnym. Gdyby bowiem jakiś król sporządził obraz swego syna, słusznie mógłby nazwać go swoim, ponieważ jest obrazem syna i ponieważ on go sporządził. Podobnie imię Jezusa Chrystusa, czczone na całym świecie, Ojciec nazywa swoim, bo jest imieniem Jego Syna i sam je nadał dla zbawienia ludzi. Ponieważ imię Syna należy do Ojca i Kościół składa ofiarę Bogu Ojcu przez Jezusa Chrystusa, słusznie powiada prorok, na każdym miejscu będzie składany memu imieniu dar kadzielny i ofiara czysta. Otóż darem kadzielnym, jak mówi święty Jan w Apokalipsie, są modlitwy świętych. To jest ciało moje, które za was będzie wydane, to jest krew nowego przymierza, która za was będzie wylana, mówi Pan. Ilekroć będziecie pożywać, czyńcie to na moją pamiątkę. Chodźcie, nasyćcie się moim chlebem, pijcie wino, które wam przygotowałem. Ilekroć będziecie pożywać, czyńcie to na moją pamiątkę. Wszechmogący Boże, wspieraj swoich wiernych i okaż wiekuistą dobroć proszącym, którzy uznają Ciebie za Stwórcę i Pana. Odnów życie im udzielone i odnowione zachowaj przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dziękuję Ci bardzo, Weroniko, za dobre słowo i wszystkim obecnym na live'ie.